Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do klasycznego salonu, który zachwyca swoją elegancją i ponadczasowym stylem. To wnętrze, które łączy prostotę z wyrafinowanymi detalami, tworząc przestrzeń idealną zarówno do relaksu, jak i przyjmowania gości. Jeśli szukacie inspiracji na urządzenie salonu w klasycznym stylu, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Białe ściany z dekoracyjnymi detalami. Ściany w tym salonie są pomalowane na czystą biel, co nadaje wnętrzu świeżości i przestronności. Dodatkowo ozdobione są szczegółowymi formami koronowymi oraz dekoracyjnymi panelami, które podkreślają klasyczny charakter pomieszczenia. Te subtelne detale dodają wnętrzu elegancji i tworzą harmonijną bazę dla reszty aranżacji. Sofę z kości słoniowej i teksturowane tkaniny. Centralnym punktem salonu jest sofa w odcieniu kości słoniowej, wykonana z subtelnie teksturowanej tkaniny. Towarzyszą jej pasujące fotele, które tworzą spójną i przytulną przestrzeń do wypoczynku. Jasne meble doskonale komponują się z neutralną kolorystyką wnętrza, nadając mu lekkości. Czarny stolik kawowy i kremowy dywan. W centrum salonu znajduje się prostokątny czarny stolik kawowy o minimalistycznym wzornictwie. Jego ciemny kolor kontrastuje z lekkim kremowym dywanikiem, który ociepla przestrzeń i równoważy całość aranżacji. To połączenie dodaje wnętrzu nowoczesnego akcentu, zachowując jednocześnie klasyczny charakter. Duże okna i wzorzyste zasłony. Salon jest pięknie doświetlony dzięki dużym oknom, które wpuszczają mnóstwo naturalnego światła. Okna zostały ozdobione eleganckimi zasłonami w delikatne wzory, które podkreślają wysokość pomieszczenia i dodają mu wyrafinowania. Zasłony nie tylko pełnią funkcję dekoracyjną, ale również pomagają kontrolować ilość światła wpadającego do wnętrza. Subtelne dekoracje. Drobne elementy dekoracyjne, takie jak ceramiczne lampy czy świeże kwiaty w wazonach, dodają wnętrzu osobistego charakteru i wyrafinowania. Te detale idealnie uzupełniają całość aranżacji, nie przytłaczając przestrzeni. Ogólna atmosfera. Całość emanuje spokojem, elegancją i ponadczasowym stylem. Połączenie białych ścian, jasnych mebli oraz subtelnych dekoracji sprawia, że ten salon jest idealnym miejscem do odpoczynku w otoczeniu klasycznej estetyki. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!